No witam, witam panowie. Ogólnie mam propozycję tego typu w sprawie naszej strony ogólnie od tego zacząć. Chcecie się dowiedzieć głębiej informacji tego typu o nas, filmiki nasze oryginalne, a nie przeróbki, musicie lajkować naszą stronę. Tam wszystkie informacje możecie zdobyć, bo ja tam informuję i inne rzeczy. Po prostu mam prośbę, żebyście do znajomych wysyłali, czyli Bonzo Tiger, pod filmikiem w opisie znajdziecie ogólnie link do lajkowania naszej strony. Lajkujcie! Mamy ponad 1000 lajków, a jak to powiedzieć, cwele? Bo to nie są hejterzy, cwele mają 913 lajków, to kto wygrał? Panowie, my. A pokazaliśmy im, bo najpierw to oni mieli przewagę tego, że po prostu oni mieli więcej lajków, a my mieliśmy mniej, a to się okazało, że my mamy więcej, a oni są ciotami. Krótko na temat. Pozdrawiam.